Chwała Bogu, bracia i siostry. Chciałem wam powiedzieć, że cieszę się z tego, że Pan wysłuchuje, jest żywym Bogiem i cały czas chce nam to udowadniać w naszym życiu. I dziękuję Bogu za to, że otworzył moje serce, że mogę to widzieć, Jego działanie w moim życiu, nie? I może rozpocznę od tego, że dzisiaj w nocy miałem sen. Pan mi dał sen i trochę sen z tego powodu może, żeśmy rozmawiali na temat objawienia, na temat tego właśnie, na temat tego, co się naszemu Panu podoba i na temat tego, co się mu nie podoba w życiu zboru, w życiu każdego jednego chrześcijanina. I to może gdzieś to słowo gdzieś po prostu zaczęło pracować w moim sercu, ale to jest wszystko się dzieje wedle woli Bożej. I ja dzisiaj tu rozmawiałem z Leszkiem na ten temat, jaki miałem ten sen, ale wam powtórzę go, ten sen. Śniło mi się, że zostało mi tak ukazane, że byłem w pewnej krainie i ta kraina była oddzielona od drugiej krainy, ale miałem pełny wgląd na teren tej drugiej krainy. To tak jakby coś jakby jak kontynent było takie zaznaczone, ale to był kontynent, ale widziałem budynki, widziałem tych ludzi, którzy tam się znajdowali, nie? Ja byłem po prostu tak jakby po tej drugiej stronie, ale widziałem te budynki. I wiecie co, że zobaczyłem, że na tej drugiej krainie jest lew, leży lew, potężny lew i tak sobie dogląda tylko po tych budynkach. Były tam takie budynki jak coś podobnego jak na Śląsku są, nazywają je familoki, to takie grupowe budynki, że tam mieszkają, bardzo, bardzo wielka ilość ludzi się tam zmieści w tych budynkach, nie? I w tych budynkach były i dziewczyny młode, dzieci bawiły się tego, nie, latały, rodzice ich widziałem tego, a ten lew leżał z boku i tak obserwował to całe towarzystwo. I w pewnej chwili zauważyłem, że ten lew podleciał i jakiegoś mężczyznę zapał, bach, złapał go sobie, wziął, rozszarpał go po prostu i tam w tym miejscu, w którym leżał, był ten człowiek rozszarpany, nie? I myślę, dlaczego to tak się dzieje? I za jakąś chwilę patrzę, a z jednego z tych familoków wylatuje jakiś mężczyzna, nie? I leci i przyleciał do mojej strony, przyleciał, nie? I mówi, popatrz, co nam to zgotowali. Takie miałem przekonanie w śnie, że to tak jakby jakaś władza im to zgotowała, że oni muszą, patrz, włożyli nas w te budynki, w te mieszkania nas tam włożyli, popatrz, a co to z naszego życia jest? Mówi, jak ten lew przylatuje i co po chwilę nas rozszarpuje. Robi z nami co chce ten lew. I tak mnie to przeraziło. Jeszcze co mnie tak przeraziło, że ten człowiek był bezsilny, bezsilny. Cały był spocony aż z tego wszystkiego. Pot, cały na jego ciele był pot. On nie umiał się przed tym lwem obronić. Nie umiał swoich bliskich obronić przed tym lwem. Ten lew, który ich porywał i cały czas ich tam zabijał, nie? I potem odeszedł ten człowiek, odeszedł, z powrotem wrócił, bo tam było jego mieszkanie, nie? Tam było jego mieszkanie, tam mu ktoś przygotował to mieszkanie i on musiał do tego, on wiedział, że to mieszkanie jest niebezpieczne, że znajduje się w miejscu niebezpiecznym, a jednakowoż musiał tam wrócić do tego miejsca niebezpiecznego i wrócił. Powiedział, co powiedział do mnie i wrócił z powrotem do tego miejsca niebezpiecznego. I wiecie co, jak się przebudziłem, to mówię, chwała Ci Boże, żeś nam dał swoje słowo, że dałeś nam te cudowne słowo, to objawienia, bo mnie to też te słowa tak przerażały, ale chwała Bogu, bo one mnie upamiętują, one mnie z powrotem sprowadzają do tej krainy, do tego miejsca, w którym jestem bezpieczny, do tego więzienia, że ten lew nie ma do mnie przystępu. Nie ma do mnie przystępu, naprawdę. Bracia i siostry, naprawdę to jest, Bóg mi dał takie potwierdzenie, że być w Jego społeczności, być w Jego miejscu, to jest ta granica, którą nam On wydzielił, granica, która jest zawarta w Jego Słowie, w Jego duchu, gdzie duch Jego oddziaływuje. Być w tym miejscu to jest błogosławieństwo, naprawdę. Błogosławieństwo, jak widziałem, jak ten rodzic, ten ojciec walczył o te dzieci swoje, nie miał siły, spocony cały był, nie miał siły. Nie miał siły żadnej, te dzieci, widziałem potem te dziewczynki, to wszystko ten lew brał i zagryzał, głowy urywał, zagryzał to, niszczył to wszystko, nie miał siły. Chwała Bogu, że Bóg nam dał swojego Syna, naprawdę, że w Nim mamy oazę, że w Nim mamy ucieczkę przed tym złem. To jest naprawdę dla nas taka, to jest takie pocieszające właśnie, że możemy żyć w Panu Jezusie Chrystusie, naprawdę. I wiele ludzi, i teraz mi się od razu wspomniało, jak byliśmy na tym rynku, jak żeśmy tam śpiewali, jak żeśmy chcieli tych ludzi poruszyć, jak żeśmy potem wracali z tego rynku, jak ci ludzie tak jakby bezwolni, tak jakby byli właśnie, tak mi się od razu ten sen przypomniał. Dzisiaj to tak powiązałem, że to jakby musieli wracać do tego miejsca nieszczęścia, do tego miejsca, w którym ten lew robi z nimi co chce. Naprawdę. To jest błogosławieństwo, że możemy być na tej skale. Naprawdę. Tak Łukasza właśnie pisze w Ewangelii o tym mądrym budowniczym, że kopał się, kopał i głęboko dokopał i wybudował swój dom na skale. Kopajmy, naprawdę. Zachwycajmy się Słowem Bożym. Zachwycajmy się tym, co wychodzi z ust Bożych, bo to, co wychodzi z ust Bożych, służy ku naszemu zbudowaniu. To służy ku życiu. Ku życiu. To nie są słowa, które żebyśmy je czasem nie zamienili, że to jest tylko litera, nie. Żeby te słowo w każdym dniu naszego życia, żeby wykonywało tą cudowną pracę. Kiedy będziemy pragnęli, że to jest pokarm dla nas, to jest pokarm, ratunek dla naszej duszy, pokarm dla tego wewnętrznego człowieka. W ten czas będzie to słowo ku życiu dla nas, ku życiu każdego dnia. Każdego dnia będziemy mogli komuś usłużyć, naprawdę. Jak to jest ważne, żeby komuś usłużyć, żeby kogoś zbudować, naprawdę. Niekiedy tak przychodzimy naprawdę bardzo bardzo lekko obok tych słów, które Pan Jezus Chrystus wypowiadał, które wypowiadali apostołowie, a w szczególności Paweł, kiedy mówi, żebyśmy się budowali wzajemnie, żebyśmy no, budowali, budowali, no i to gdzieś potem gdzieś jak echo odpływa to słowo. Budować się mamy wzajemnie, naprawdę. Jeden drugiego budować. A jak będziemy się budować? Czy to tylko tyle, że przyjdziemy sobie słowo powiemy? Budowanie polega na tym, że ja wystawiam świadectwo swojego życia. Ta osoba się buduje poprzez świadectwo mojego życia, poprzez to, jak ja chodzę z Panem, że w sytuacji krytycznej, kiedy wybucha jakiś konflikt między tymi bliskimi, że ja potrafię zwrócić tym ludziom wzrok na Chrystusa, potrafię zwrócić wzrok na przebaczenie. Nie podsycam tych konfliktów, tylko je gaszę. To jest właśnie ta cudowna przemiana, którą Pan Jezus Chrystus tworzy w naszych sercach. Gaszę wszelkie problemy, wszelkie złe rzeczy, które się zaczynają dziać wkoło nas. Gaszę, bo szkoda mi tych ludzi, szkoda mi tych ludzi, żeby oni nie weszli do tego miejsca zatracenia. To jest tak ważne w sercach naszych, naprawdę. I z tego też powodu naprawdę trzymajmy się naszego Pana, trzymajmy się naszego Pana, trzymajmy się tego cudownego więzienia. Bądźmy tymi więźniami tego więzienia, bo to więzienie to jest błogosławieństwo dla nas ludzi tutaj na tej ziemi. To jest błogosławieństwo, największe błogosławieństwo. Apostoł Paweł, teraz tak dopiero docierają do mnie te słowa, on nie umiał tego inaczej określić. Mój więzieniu, no jest to więzienie, ale to jest więzienie błogosławieństwa, to jest więzienie, które nas oddala od... To są mury, które nas oddalają od tego świata. Ten świat naprawdę to jest zło, które wkrada się do naszego życia. To, co żeśmy wczoraj czynili przed pamiątką wieczerzy. Ja to pierwszy raz wczoraj taką rzecz uczyniłem w swoim życiu i wiecie co, że jak żeśmy tam weszli do tego pomieszczenia, do tej kuchni, to w pewnym momencie mnie gdzieś tak zły przeatakował, a taki ceremoniał. Ceremoniał taki jakiś, coś takiego. To tyle, całe życie tego nie czyniłem. A to nie jest potrzebne, to jest taki ceremoniał, to jest taki jakiś rytuał. Myślę sobie tak, weszłem do tego i tak mnie jakiś zły tak podrzucał takie myśli, wiecie co? Ale jak zobaczyłem tą pierwszą osobę, jak umyła te nogi, drugą, tak mnie Bóg poruszył w sercu, mówię, Boże, niby to takie proste, a jak Ty poprzez ten fakt zmieniasz życie, jak Ty poprzez ten fakt zmieniasz myślenie, nastawienie do drugiej osoby, naprawdę. Naprawdę było mi ciężko, <laughs> ciężko, nawet sobie myślałem, że może nie będę tego czynił, nie, bo to takie troszkę dziecinne, takie myślałem, że to jest. Ale w tym jest naprawdę moc od Chrystusa, naprawdę, poprzez to właśnie Chrystus daje do naszego serca tą moc przemiany naszego życia. Naprawdę, to była odmiana, naprawdę od razu Automatyczna odmiana. Odmiana. Naprawdę jak doszło do tego momentu, że umyłem te nogi, naprawdę to coś innego. Od razu modlitwa do mnie, do mojego serca wkroczyła. Wszystko wkroczyło od razu do mojego serca. A tak gdzieś to moje serce było zamknięte, jakieś takie, cały czas gdzieś tak te, niby walczyłem z tymi myślami, ale te myśli gdzieś tak, jak te strzały ogniste gdzieś przebijały mój umysł. Pan uwolnił mnie od tego wszystkiego. Zaraz mnie uwolnił. I widzę, że niekiedy wydają się, niekiedy nam się wydają proste te słowa, które wypowiadał Pan Jezus Chrystus, ale jaka w nich jest głębia. Jaka w nich jest głębia. W ten czas dopiero możemy doświadczyć tego, co doświadczał Paweł, jakie są niezbadane głębokości Boże, jakie są niezbadane. Jak w ten czas możemy dopiero doświadczać naprawdę cudowności przebywania z Panem, cudowności przebywania w tym więzieniu. Naprawdę w ten czas dopiero się fascynujemy obecnością Pana w naszym życiu. Apostołowie też mieli jakiś proces, jakiś czas, w którym może podziwiali to, co Pan Jezus Chrystus robił, ale nie fascynowali się Jego osobą. Jeszcze się na tyle nie fascynowali. Ta fascynacja przyszła dopiero z chwilą odejścia Pana Jezusa Chrystusa. Oni byli zakochani w Panu Jezusie Chrystusie. Nie bez powodu Pan Jezus Chrystus 3 razy pytał Piotra, czy go kocha. Nie bez powodu. On wiedział, co w tych sercach jeszcze było. Jak jest to ważne pokochać Pana Jezusa Chrystusa. I to przy świadkach go spytał. Nie było tak, że to było na osobności. Spytał go. I wiecie co, że ja kiedyś też miałem, niedawno miałem taką sytuację w swoim życiu, że rozmawiałem ze świadkiem, on tam pewne rzeczy mi mówił, mówił, mówił i w pewnym momencie, nie wiem skąd mi przyszło takie słowo do umysłu, on tam mówił o Bogu, o tego, wiadomo, że używał też tego imienia, mówił, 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 ale coś mi w czym wszystkim czegoś brakowało. I w pewnym momencie go spytałem, mówię, Gustaw, a czy ty kochasz Chrystusa? Tak mi jakieś słowo wyszło z ust. No nie wiem, no nawet może nie było na temat, ale tak go spytałem, Gustaw. A on był w szoku, tak popatrzył na mnie, mówi, to jest zbyt intymna sprawa, żebyś ty mnie o takie rzeczy pytał. A ja mówię, a ja ci powiem tu oficjalnie przy tobie, że ja kocham Pana Jezusa Chrystusa i żebym go nie kochał, to bym się nie zmienił, mówię do niego. Ja kocham Pana Jezusa Chrystusa. I on tak popatrzył na mnie, mówi, wiesz, muszę to przemyśleć. Ale mówi, czemuś ty mi takie pytanie zadał tak tego? Mówię, przecież Gustaw, czy ty czytasz Słowo Boże? Chrystus zadał pytanie dla Piotra przy ludziach. Nie, on nie robi z tego tajemnicy. Czy ty kochasz? My jesteśmy tutaj tylko te dwie osoby. I takie pytanie Pan Jezus ci też kiedyś Chrystus zada. Jak będziesz unikał od tego pytania. Zada ci, czy ty mnie kochałeś. Z jakiego ty to powodu robiłeś te wszystkie rzeczy.
Wiemy, że to pytanie jest bardzo aktualne do każdego z nas, bo pisze w liście do Koryntian, pisze, że jeżeli bym rozdał całe swoje mienie, ciało oddał na spalenie, swoje majątności wszystkie bym rozdał, a miłości bym nie miał, nic mi to nie da. Wiecie, co to jest tak poważne, jak wiele ludzi rozdaje swoje majątności. Stara być, tak jak to mówią, charytatywnym w świecie. Potrafią niekiedy to robić, naprawdę, i niektórzy ich wychwalają. No ale nie ma miłości. On to robi z innych pobudek. Nie ma Chrystusa w ich sercu. Są goli z tego powodu, że nie ma Chrystusa w ich sercu. Goli są, naprawdę są goli. I wiele ludzi w ten sposób żyje. Myślą, że bez Chrystusa coś będą czynić. Nawet życie pisze na spalenie, a miłości bym nie miał. Wiele ludzi w wojnach ginęło w jakichś tam celach, jakieś szlachetne cele sobie wyznaczyli, ale nie było miłości, nie było Chrystusa w tym życiu. I co im z tego? Co im z tego? I w naszym życiu jest podobnie, bracia i siostry. Tyle tutaj było mówione na temat tego, żebyśmy nie odeszli od Pana. Wiemy, że odejście od Pana to nie jest to, że będziemy mówili dalej, że będziemy mówić w Pana Jezusa, ale nie będziemy nigdy wykonywać Jego woli. Odejście to już niewykonywanie Jego woli. To już jest odejście od Pana Jezusa Chrystusa. To jest bardzo ważna informacja dla każdego z nas. Niewykonywanie Jego woli to jest odejście. Niewykonywanie Jego woli, nie być posłusznym słowom Pana Jezusa Chrystusa, to jest brak miłości do Niego. Bo kto mnie miłuje, będzie wykonywał wolę moją. Widzimy, że tutaj Pan Jezus Chrystus powiązał, zrobił symbiozę z tym, że to jedno z drugim musi współpracować. Bez tego ani rusz, ani rusz. Nie ma dojścia do Królestwa Niebieskiego. Człowiek się nie utrzymie na tej wąskiej drodze. Te doświadczenia, które będą spadać na tej wąskiej drodze, one spowodują, że człowiek zaraz spadnie z tej drogi, gdy nie będzie miał tej pełnej miłości do Jezusa Chrystusa. Dlatego trwajmy w tej pełnej miłości Pana Jezusa Chrystusa. Naprawdę rozkoszujmy się Jego miłością, a On coraz więcej nam będzie pokazywał. Ja już tu dzisiaj z Leszkiem rozmawiałem, że kiedyś, jak troszeczkę tak żyłem trochę tak jakby na okrach, na płocie, troszeczkę z Panem, trochę ze światem, nie było w moich ustach słów. Nie było słów o Panu Jezusie Chrystusie. Nie było. Raczej lubiałem rozmawiać o tych rzeczach z tego świata. O zdobyczach techniki. Tak lubiałem rozmawiać o różnych rzeczach, o pracy, o jakichś tego. To wszystko było gdzieś na moich ustach, a brakowało tego najważniejszego elementu. Chrystusa brakowało. I teraz dziękuję Bogu naprawdę, Że miał łaskę w stosunku do mnie, że mi dał tą gorliwość, ten głód Słowa Bożego. Zaczął z powrotem, jest z powrotem tego i Chrystus obudził we mnie, obudził naprawdę to, co jest najważniejsze. Mówienie o Nim, mówienie o tym, co jest najpotrzebniejsze w naszym życiu, co będzie kiedyś naszym zwycięstwem. Mówienie o Chrystusie. To jest tak ważne. I to obudził Pan Jezus Chrystus. I dlatego każdemu doradzam, każdemu mówię, przyjdź do Chrystusa, przyjdź do Chrystusa, napełniaj się, napełniaj się Chrystusem. A w ten czas, jeżeli będziesz pełny Jego słowa, On sprawi przez Ducha Świętego, że ty wydasz owoc. Wydasz, wydasz w każdym momencie, w każdym czasie, o każdej porze. Wiemy każdy z nas, że Duch Boży nam pokazuje, że w pewnych momentach swojego życia przegapiliśmy jakieś rzeczy. Czy to w usłudze dla bliźniego, czy nawet w takiej prozaicznej sprawie jak pomoc. Pan nam to pokazuje. I żebyśmy takich sytuacji nie przegapiali, musimy być pełni Jego słowa, a Duch Chrystusowy, On to słowo ożywi, On to słowo sprawi, że to słowo będzie w każdej porze, będzie na każdy dogodny, niedogodny czas. Ono będzie wydawać ten owoc. Bądźmy pełni słowa, tak apostoł Paweł powiedział, i pełni ducha w Efezjan. To jest powiązane, to jest symbioza. Pełni słowa i pełni ducha. Duch Boży to będzie ożywiał. Duch Boży będzie ożywiał to słowo, naprawdę. I z tego też powodu powinniśmy się cieszyć, naprawdę, że jesteśmy pod opieką Pana Jezusa Chrystusa, że jesteśmy w tej warowni Pana Jezusa Chrystusa. Naprawdę to jest największe pocieszenie dla każdego powinno być z nas. Ten sen mi teraz tak dobitnie objawił, że ciesz się, że jesteś tutaj, u mnie, w moim więzieniu. Ciesz się, bo popatrz, co się tam dzieje. Giną ludzie, giną, naprawdę giną. Cieszmy się, że jesteśmy we warowni naszego Pana Jezusa Chrystusa. Amen.